Zielone tło, białe animowane uproszczone rysunki. Chmury zasłaniają słońce, z chmur pada deszcz, rysowany pojedynczymi kreskami. Chmury rozchodzą się na boki, narysowane białą kreską słońce na zielonym tle. Rosną animowane drzewa, mają formę pionowych, dłuższych kresek wyobrażających pnie i krótszych odchodzących pod kątem w dół to gałęzie. Napis: Lasy robią klimat. Dziewczyna we flanelowej koszuli i zielonych spodniach opiera się o pień sosny. To Jagoda. Ma torbę przewieszoną przez ramię. Twarz Jagody. Opiera głowę o pień. Ma przymknięte oczy. Na pniu sosny pojawiają się palce ludzkiej dłoni. Przesuwają się po korze. Zbliżają się do Jagody stojącej z przymkniętymi oczami. Dłoń klepie Jagodę w ramię. Ta otwiera szeroko oczy, odskakuje od pnia.
Bartek!
Za pniem stoi chłopak.
Aleś mnie wystraszył.
Spokojnie, to tylko ja.
Dlaczego ty się tak ciągle skradasz? Nic dziwnego, że Malina wzięła cię ostatnio za złodzieja.
O, a propos Maliny. Co tam u niej?
A, no, właśnie na nią czekam. <laughs> I w sumie
Jagoda spogląda na przegub lewej ręki.
to już powinna być od jakiegoś czasu, ale wiesz jak z nią. Możemy razem poczekać.
Chętnie, ale muszę już spadać. A wy uważajcie na siebie. Zbiera się na burzę. Na razie.
Na razie.
Jagoda patrzy w górę, wyciąga przed siebie dłoń. Nadbiega Malina.
Jagoda! Jagoda! Przepraszam za spóźnienie, ale tyle się wydarzyło po drodze, normalnie mi nie uwierzysz.
Oj, Malina, tylko godzina spóźnienia, no.
Wyjmuje jej liść z włosów.
Jestem bardzo ciekawa, co się działo.
No słuchaj, najpierw spotkałam takie malutkie baby listki, no i nie mogłam się na nie napatrzeć. Potem przelatywał jakiś mały, czarny ptaszek, tak wiesz, centralnie nad moją głową. I tak cudnie śpiewał. No i on tak mnie wytrącił z równowagi, że aż się przewróciłam na mech. Taki miękki był ten mech. Trochę na nim poleżałam, a kiedy chciałam wstać, to zauważyłam, że z perspektywy runa leśnego jakoś więcej widać i słychać. Więc tak się gapiłam. To na drzewa, to na niebo. I tak pięknie tam pachniało, Jagoda, mówię ci. Ale kiedy zorientowałam się, że to już ta godzina, to przybiegłam najszybciej, jak tylko potrafiłam.
No to rzeczywiście sporo się działo.
A wiesz, co jest w tym wszystkim najlepsze?
No, co takiego?
Czuję się tak wypoczęta, jakbym przespała z 15 godzin. Wypoczęta, zrelaksowana. Tak trzeba żyć.
Jagoda kiwa powoli głową.
No, Malina.
Zdaje się, że po prostu na mnie nie zaczekałaś.
No, ale jak to? Przecież to ty na mnie czekałaś. No, jeszcze raz przepraszam, ale tak w sumie to nie wiem za co. No bo przecież przyszłam.
Bo...
Jagoda odwraca się od Maliny, nabiera głęboko powietrza.
Co prawda później niż się umawiałyśmy, to fakt. No ale kto nie stracił poczucia czasu w lesie, niech rzuci kamieniem pierwszy.
Racja, ale...
Czekaj, czekaj. Zobacz tylko. Nie zużyłam ani kropelki mojego kremu do opalania, nie wyciągnęłam nawet okularów z etui i nie założyłam stroju. Widzisz, ze wszystkim na ciebie poczekałam.
Malina, stop! O czym ty mówisz?
No, umawiałyśmy się na kąpiel w lesie. Tylko jeszcze nie znalazłam żadnego jeziora. Myślałam też o takim dmuchanym basenie, bo wiesz, bezpieczniej, no i bez robali pod stopami.
Malinko, chyba ci się znowu coś pomyliło, bo umawiałyśmy się na kąpiel leśną.
No przecież mówię.
Nie do końca. Kąpiel leśna to nie kąpiel w lesie. Nie chodzi tu o zanurzenie się w wodzie, tylko w las.
Sylwetka Jagody widziana z dołu, nad jej głową rozmazane korony drzew na tle nieba.
I to wszystkimi zmysłami.
Jagoda. Jagoda! No to ja już jestem po. No to wychodzi. To co innego porobimy?
Rozglądają się z przerażeniem.
Słyszałaś?
Zdaje się, jednak będziemy miały twoją kąpiel w lesie.
No widzisz? Mówiłam. Dobrze, że wzięłam dwa czepki. Masz.
Podaje jej błyszczący, staromodny czepek. Jagoda rozciąga go z szeroko otwartymi oczami. Animacja na zielonym tle. Słońce zmienia się w stylizowane rysunki drzew. Napis. Lasy robią klimat. Kobieta w lesie ma przymknięte oczy.
Bardzo lubimy takie kąpiele leśne, bo to coś więcej niż zwykły spacer. Nie chodzi tu też o ćwiczenia fizyczne, turystykę pieszą czy jogging. To po prostu kontakt z naturą, łączenie się z nią za pomocą wszystkich zmysłów: wzroku, słuchu, smaku, węchu i dotyku.
Mężczyzna w lesie.
W pomieszczeniach zamkniętych zazwyczaj posługujemy się tylko dwoma z nich – wzrokiem i słuchem. Dopiero gdy wyjdziemy na zewnątrz, możemy, dajmy na to, wąchać kwiaty, rozkoszować się zapachem świeżego powietrza, obserwować zmieniający się kolor drzew, usłyszeć śpiew ptaków i poczuć dotyk wiatru na naszej skórze.
I właśnie wtedy otwieramy wszystkie nasze zmysły i możemy doświadczyć więzi ze światem przyrody.
Można zapytać, co czuję, kąpiąc się w tej leśnej przestrzeni? Już wam mówię.
Relaks, uspokojenie, wyciszenie. Tak, leśne kąpiele redukują poziom stresu, obniżają ciśnienie, dodają energii i radości z życia. Wiele badań wskazuje, że poprawiają koncentrację i pamięć, a także poprawiają jakość snu.
W Japonii, skąd wywodzi się pojęcie leśnych kąpieli, przebadano grupę ochotników. Po dwugodzinnym spacerze po lesie przeciętny czas snu uczestników wydłużył się o 15%, czyli o 54 minuty. Uczestnicy spacerów byli zdecydowanie spokojniejsi po dwugodzinnym spacerze po lesie. Popołudniowe spacery podnosiły jakość snu uczestników bardziej niż te poranne.
Co ciekawe, kilka badań wykazało, że na łonie natury przypominamy sobie, że jesteśmy częścią czegoś większego niż my sami. W obliczu niesamowitej różnorodności świata przyrody możemy poczuć przypływ wdzięczności. To sprawia, że odrzucamy egoizm i zaczynamy myśleć o innych.
Kobieta przesuwa dłoń po gałązkach.
Możemy tego doświadczyć, przebywając na łonie natury, albo nawet wtedy, kiedy oglądamy film z cyklu Planeta Ziemia. To wtedy właśnie stajemy się bardziej pomocni i życzliwi.
Napis na zielonym tle. Lasy robią klimat. Napis. Wystąpili Alicja Koga, Blanka Kęstowicz, Maksymilian Natkaniec. Leśnicy Ewelina Jurkiewicz, Konrad Owczarzak, Wojciech Wiśniewski. Reżyseria Jerzy Przybek. Scenariusz Sylwia Grys, Jarosław Bator.
Windą do lasu. Kampania edukacyjno-informacyjna o zrównoważonym użytkowaniu zasobów naturalnych wraz z modernizacją infrastruktury Nadleśnictwa Oborniki, uwzględniającą potrzeby osób niepełnosprawnych. Drugi etap. Zamówienie współfinansowane ze środków Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego 2014-2020.